No cześć, tu Kuba. Już po połowie marca, a więc zapraszam na co? Na marcowe obejście ogrodu. A się wierzyć nie chcę, że to już jest trzecie w tym roku. Mamy dzisiaj piętnaście stopni, słoneczko, fajnie, więc idealne warunki, żeby Wam pokazać, co się u mnie w ogrodzie dzieje. Zapraszam. Słońce świeci nieprzyzwoicie, więc co? Więc mówię, trzeba się obejść po ogrodzie, pokażę Wam, co się zmienia, co, co już rośnie, zaczyna kwitnąć, co przekwitło. No i myślę, że robi się coraz, coraz przyjemniej. Zresztą mam nadzieję, że te marcowe obejście ogrodu będzie Wam się podobało. Seria jak na razie cieszy się dużą popularnością, za to bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że będzie już tylko lepiej. Więc zaczniemy dzisiaj od drugiej strony. Chodźmy. No a dzisiejsze obejście od domu zaczniemy tu, przed domem. A dlaczego? No tylko spójrzcie. Krokusy jak pięknie kwitną. To jest odmiana Ruby Giant. Przybliżę może w pełnym słońcu. No pięknie to wygląda. Jakiś pajączek już sobie chodzi. Tu moja sosna wydmowa, odmiana Chief Joseph. Już traci ten żółty kolor zimowy, przebawia się powoli na zielono, ale ciągle jeszcze jest żółta. Czarna trawa, czyli konwalnik płaskodębowy. I proszę, jak to wszystko fajnie wygląda. A te krokusy z roku na rok, mówię, coraz to piękniejsze. Tylko spójrzcie. A obok krokusów ciemierniki ogrodowe. Ten tu miał być żółty, a jest czarny. <laughs> Nie szkodzi, czarny też fajny. Tu odmiana jasno-różowa, półpełna i półpełna odmiana ciemnoróżowa. Także te trzy ciemierniki ogrodowe mam tutaj przed domem.
A co my tutaj mamy? To jest karczoch. To jest karczoch, który wysadziłem bardziej dla celów dekoracyjnych, niż żeby je jeść. Wysadziłem trzy, jeden gdzieś się zgubił, jeden mi dzieciaki zniszczyły, a ten proszę, ładnie przeżył, nie zgubił nawet wszystkich liści na zimę, a tutaj już widzimy, nowe wychodzą, już zaczął wegetację, mimo naszej mroźnej i chłodnej szkockiej zimy. Obok niego to mała sadzonka, wysadził, ma, no chyba ma dwa lata teraz. Rośnie tutaj bez jakiejkolwiek ochrony. Trachycarpus wagnerianus, czyli szostkowiec Wagnera. Ten o sztywnych liściach, maleństwo jeszcze rośnie bez problemów. Jedyny problem jest taki, że koty sąsiadów przychodzą się tutaj załatwiać, żeby gorzej nie powiedzieć. I, i co chwilę mi go zakupują, więc jakoś to muszę rozwiązać. Tam obok. Co my tu mamy? To jest Magnolia grandiflora, którą sadziłem tutaj niedawno. Tam w rogu dołączę link. Widzę, że chyba się przyjęła, bo wszystko w porządku, liści nie zgubiła. Obok niej, tu trochę ciemno, może zrobię na... A tak, nie będzie nic widać. Dobra, w ten sposób. Tu jest e, jarzębina kolumnowa, odmiana Autumn Spire. Myślę, że niebawem zacznie, zacznie otwierać te pąki. A obok nich to jest jabłoń o czerwonych, o, o, e, różowych kwiatach, czerwonym miąższu i bordowych liściach. I widzę, że te pęki już napęczniały. Myślę, że kwestia kilku dni, jeśli pogoda się utrzyma, będą się otwierać. A obok nich ostatni rok w tym gruncie to jest e, aronia. Za rok ją przesadzam w inne miejsce i ją przycinam. Ona już widać też startuje. Obok nich Phormium tenax, e, odmiana Jester. Jak widzimy, bardzo fajnie przetrzymał zimę, bez jakichkolwiek szkód, bez zniszczeń w liściach. Myślę, że w tym roku fajnie nam wystartuje.
A tutaj może na tej rabacie, którą rok temu robiłem, dwie rzeczy wam pokażę. To, to jest ten owoc z Himalajów, owoc jagodowy, przypom- przypominający jeżynę. Polskiej nazwy jeszcze nie ma, łacińska nazwa Rubus lineatus. Po pierwsze, bardzo wcześnie te liście wyrosły. Patrzcie, to są wszystko nowe liście. One już mają takie rozmiary, mimo że to jest, mówię, połowa stycznia dopiero. Piękny kształt tych liści. Wyglądają troszkę jak ości, jak, jak, jak tusza ryby. Bardzo, bardzo fajnie wyglądają. Są jeszcze malutkie te liście, ale już ładnie wybarwione, ładnie, ładnie wyrosły. Myślałem, że mi to przemarznie, ale na razie widzę, że nic się z tym nie stało. A obok nich Trachycarpus fortunei, szostkowiec Fortuna, odmiana Nainital z tego miasta w, w, w północnych Indiach, w Himalajach. Kilka tygodni temu jeszcze tutaj żadnej nowej dzidy nie miał, nowego liścia nie puszczał, a tu proszę, tutaj już kolejny, kolejny wychodzi. Mewy tu znowu latają u mnie, proszę, pełno ich. No, przełączę kamerę. Siedzą dookoła. Zawsze, co tu wyjdę nagrywać, to te mewy się muszą pojawić. A, nieważne. Róża pomarszczona. Tylko spójrzcie, jak już ładnie wystartowała. Już ładny duży krzew. Tu już liście bardzo fajnie widać. Idziemy dalej. Ciemiernik. Ludzie, którzy chcą mieć kwiaty, które długo kwitną, a na ciemiernika nie spojrzą. A ta roślina, ona już u mnie kwitnie przeszło dwa miesiące. A jeszcze mówię, jeszcze z dwa trzy tygodnie przekwitnie, pokwitnie. To jest ciemiernik biały, chociaż większość liści, jak widzimy, już zielona, ale kilka ciągle jeszcze w dobrej formie. Jeszcze, mówię, z dwa trzy tygodnie zostawię, później to przytnę, przytnę też z liściami, o tym nagram kolejny film. Ale mówię, ciemiernik biały bardzo, ale bardzo fajnie tutaj sobie rośnie. Tu może pokażemy. Też bez jakiejkolwiek ochrony, egzotyczna roślina, Fatsia polycarpa, tylko spójrzcie na te duże, piękne liście. Dekoracyjnie to wygląda. Rośnie u mnie w całkowitym cieniu, praktycznie zero słońca. W tym sezonie, jeśli pójdzie w górę, troszkę tutaj tego słońca za płotem będzie miała. Do tej pory rosła w pełnym, w pełnym cieniu. A obok nich trawa, którą sadziłem w zeszłym roku, kosmatka. Kosmatka olbrzymia, też w pełnym cieniu. I widzimy, już mi tutaj zakwitła. Tak wcześnie ta trawa mi zakwitła. Nie wiem, może zbiorę nasiona, wysieję, gdzieś tam poupycham w tym pełnym cieniu, jak tak fajnie sobie radzi, bo bardzo, bardzo fajnie zimozielona ta trawa tutaj przetrwała.
Tutaj Lejsteria piękna. W tym roku, tutaj widać, że powoli zaczynają puszczać pędy. W tym roku ją porządnie przyciąłem, bo już miała dużo rozmiary, to ją trochę odmłodzimy. Te pędy, zostawiłem kilka, patrzcie, to wygląda jak, jak bambus. Myślę, że tak to będę robić co roku, że będę te pędy w zimę przycinać, bo to będzie lepiej wyglądało. Zostawię tylko takie te zielone pędy na górę, które pójdą. Ale co wam chcę pokazać? Tutaj gdzieś zawsze wysypuję, jeśli uprawiam palmy, a uprawiam je metodą woreczkową, wysypuję gdzieś te woreczki palm, które nie wykiełkowały. I tutaj plewiłem i patrzcie, co znalazłem. To jest palma. Jaka? Nie mam pojęcia. Wykiełkowała zimą. Zostawię. Niech rośnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Karłatka wsadzona w zeszłym roku. Bardzo żółta, ale powoli zaczyna się już przebarwiać na zielono. Ziemia się już nagrzała, więc powoli zaczyna pobierać składniki odżywcze. Obok niej, niej róża. Też już, może słońce trochę ładnie zaczyna rosnąć, ładny kolor liści. Obok nich to, co wczoraj wsadzałem w nocy. Karłatka odmiana Vulcano. Patrzcie, jak fajnie w tej donicy wygląda. To pójdzie na taras, tylko ją teraz tutaj wystawiłem, niech, bo ją porządnie, porządnie wczoraj wieczorem podlewałem, także tu ją podlałem porządnie. Niech ta woda porządnie przecieknie, ta donica ciężka, jak nie wiem, za chwilę ją przeniosę na taras. Prusznik niebieski, odmiana Concha. Myślę, że znowu ładnie zakwitnie, bo to wszystko są młode pędy kwiatowe. Koniec maja, początek czerwca. Ten cały krzew będzie piękny, niebieski, oblepiony pszczołami i trzmielami. A obok? Cały czas kwitnie. Piękne. To jest nowość. Tutaj też ją dopiero w, w tym roku posadziłem, tego ciemiennika, odmiana Eisen, Ice N' Roses Red. Przesunę się trochę. Spójrzcie tylko, jak to pięknie wygląda. Te czerwone kwiaty z, z żółtym tym oczkiem. I wiecie co, wczoraj oglądałem sobie Gardener's World, drugi odcinek. I co się okazało? Monty Don, ten główny prowadzący z Gardener's World, też sobie w zeszłym roku kupił właśnie dokładnie tą samą odmianę ciemiernika. Zarówno jemu, jak i mi bardzo, ale to bardzo się on podoba.
Tutaj obok ciemiernik niebieskawy, odmiana, co, przepraszam, ciemiernik sterna, odmiana Silver Dollar, też już przekwita. Obok nich w zeszłym roku wysadzone tulipany botaniczne. Ładnie wzeszły, myślę, że jak taka pogoda się utrzyma, niebawem nam zakwitną. A tu szachownica, korona cesarska. Wysadziłem trzy. Jedna mi się nie podobała i widać, że ta jedna, która mi się nie podobała, cebula, nie wzeszła. Tamta podwójna. Tutaj ten wychodzi ładnie. Myślę, że kwestia czasu też wyrośnie w górę. Będzie kwitło, bo tylko spójrzcie, jak to już ładnie wygląda. Tutaj chcę zrobić sobie małego skalniaka przy szklarni. Z tych roślin, które gdzieś tam miałem, z tej donicy grenlandzkiej, co powysadzałem kilka roślin tutaj. <laughs> Nałożyłem kaktusy, opuncję mrozoodporną. A w styczniu, słuchajcie, w styczniu znalazłem worek z krokusami, których zapomniałem wysadzić. I tak je gdzieś tu poupychałem na szybko, te cebulki. Widać, że są zmadne, że są kiepskiej jakości, bo to małe kwiaty w tym roku, ale myślę, że bardzo fajnie ten pomarańczowy kolor tu będzie wyglądał. To jest krokus odmiany bodajże Orange Monarch. Też mówię, ładnie, ładnie się tu będzie prezentował. Jak, jak mówię, w kolejne lata on się jeszcze bardziej rozrośnie. Będzie ich więcej, te kwiaty będą więcej, bo to, mówię, sadziłem w styczniu. Zupełnie o nich zapomniałem. Przesuszone małe cebulki znalazłem gdzieś tam w garażu, jak sprzątałem, bo spadły za szafkę. Ale twarde osobniki wyrosły. A tutaj, tutaj mamy wrzosiec krwisty. Tylko spójrzcie, jak on ładnie kwitnie. Niebawem to całe będzie ładnie na różowo pokryte, a ob za nim, za nim lawenda. Troszkę dalej tutaj. Jagoda kamczacka. Te trzy, które przesadzałem, raz, dwa i trzy, też zaczynają już puszczać pąki. E, to są jagody kamczackie odmiany japońskiej. One kwitną i wypuszczają liście troszkę później niż, no troszkę miesiąc później przynajmniej, niż te standardowe syberyjskie odmiany. Co tutaj w sumie u mnie jest zaletą. Dlaczego? No dlatego, że jak tamte kwitły pod koniec stycznia, te syberyjskie odmiany, to tu nie ma żadnych owadów zapalających, więc miałem zero z owoców. Natomiast z tych zawsze coś tam się zbierze.
Tutaj to jest e, Trachycarpus uklurensis, największy z trachycarpusów. Też rozbija kolejnego już liścia, to będzie drugi, a trzeci zaczyna u mnie wychodzić. Znaczy drugi w sumie od jak go posadziłem rok temu. One na początku są bardzo, bardzo wolno rosnące, więc e, szału na początek nie, nie oczekuję, tylko tutaj go wysadziłem, a tam za nim widać wychodzą już hiacyntowce. Już przekwita rododendron lapoński, różanecznik. Ym, tutaj już też, proszę, przebiśniegi już po przebiśniegach. Po przebiśniegach. Bez, nie wiem, czy będzie widać, bez już zaczyna puszczać. Mój większy Trachycarpus wagnerianus. Kolejny liść niebawem zacznie się otwierać. Tutaj wychodzi, bardzo fajnie wytrzymał tą zimę, oczywiście bez jakiegokolwiek zabezpieczenia. Cyklameny dyskowate, to już po sezonie. Spójrzcie, jak ten ładnie wygląda. To jeszcze jest maleństwo, mówię, on się musi rozrosnąć. To jest e, ciemiernik biały, odmiana Marble Form, ma marmurkowe liście, a te kwiaty myślę, że mają dużo, dużo ładniejszy kształt i kolor niż ta standardowa odmiana. Zanim posadziłem rok temu e, ranniki zimowe, proszę. Wychodzą późno, bo zostały dopiero w zeszłym roku posadzone. Nie wiedziałem, czy w ogóle w pierwszym roku zakwitną. No zakwitły. Troszkę później niż normalnie, nie szkodzi. Trzmiele niebawem będą miały z nich frajdę. A później w to miejsce, gdy one już przejdą w czerwcu, wyrośnie imbir szerokolistny. No i to już tyle. Jak widzieliście, marzec zrobi się coraz bardziej kolorowy, zaczyna wszystko rosnąć. Jest fajnie. Pogoda, patrzcie, jak dopisuje. Zresztą u Was też pewnie cały czas. Krótki rękawek, piętnaście stopni. Nie jest źle, a ja tutaj wygrzewam się przy tych pięknie kwitnących narcyzach. To jest odmiana stosunkowo słabo pachnąca, ale to jest najwcześniejsza z wszystkich odmian narcyzów. Odmiana Rindsveld's Early Sensation, czyli wczesna sensacja Rindsvelda, a za nim ciągle jeszcze kwitnąca Kamelia Juventud. Super się tu siedzi, siedzi w tym słoneczku. Kawka, narcyzę. Wierzcie mi, czuję się tą wiosnę, czuję się tą wiosnę, a trzmiele. Królowe trzmieli zaczynały już tu u nas latać, bzyczą dookoła, jest fajnie. Nawet dzieciaki rozrabiają, jak nie wiem, zresztą co słyszycie za mną. Już nie przedłużam, trzymajcie się ciepło, cieszcie się wiosną. Do zobaczenia, do usłyszenia. Kolejny odcinek już za miesiąc. Cześć, pa pa.